Nazywam się Janek Zając i prezentuję na auli po raz czwarty. Pracuję na Uniwersytecie Warszawskim na Wydziale Psychologii. Pracuję też w firmie SmartNet Research and Solutions, która m.in. stworzyła fanpage Trendera, o którym będę opowiadał za chwilę. Zanim powiem trochę więcej o tymże fanpage Trenderze, to pokażę, do czego on służy, czy ewentualnie co z niego wynika. Zastanawiam się, widzę, że tutaj przy konwertowaniu trochę się rozdzielczość zgubiła. Na przykład dzięki naszemu narzędziu można sobie sprawdzić, jakie były najpopularniejsze posty marek i nie tylko marek na fanpage'ach na Facebooku. Tutaj mamy wybór z lutego, kilka najpopularniejszych postów. Mamy przedstawicieli świata muzycznego, jest OSTR, jest Robert M. Mamy przedstawiciela świata rozrywkowego, politycznego, czyli Janusza Korwina-Mikke. Mamy też jeden fanpage firmowy, Serce i Rozum, Tepsy. To wszystko były bardzo popularne wpisy, które zgarniały tutaj grubo ponad 2000 lajków, czy 1000 lajków w przypadku Korwina, po kilkaset komentarzy. Myślę, że marzenie dla bardzo wielu osób prowadzących fanpage różnych marek. To wszystko jednak blednie przy dwóch innych bardzo popularnych profilach, przy demotywatorach oraz przy Kocham Spać. Zdecydowanie najpopularniejszy w lutym na całym polskim Facebooku wpis w zasadzie demotywatorów, demot o treści jakby nie było miłosnej. A sernik lubisz? A umiesz zrobić? Nie, ale jak lubisz, to się nauczę. Ponad 6000 lajków. Można też sobie na tej podstawie porównywać różnego rodzaju fanpage ze sobą. Zazwyczaj jak się mówi o tym polskim Facebooku, to się pokazuje takie słupki, kilka najpopularniejszych fanpage'y mających 200, 300 i więcej tysięcy fanów. My chcemy w naszych analizach pokazać trochę więcej. Mamy taki współczynnik, który się nazywa Interactivity Index. On sumuje wszystkie aktywności w obrębie profilu, więc tak w skrócie, im więcej się tam dzieje, tym wyższa wartość. Tak wygląda czołówka. To nie jest pełny ranking, tylko wszystkie one są w pierwszej dziesiątce, ale tutaj specjalnie wybieraliśmy kilka przykładów, żeby was nie zanudzać zbyt dużą liczbą, raczej pokazać różnorodność. Kilka przykładów fanpage'ów, które w lutym, przepraszam, to nie jest z lutego, to jest z ostatniego tygodnia, do wczoraj, ostatnie 7 dni, które wywołały największą aktywność. Mamy media, tylko muzyka, czyli to jest show, mamy Radio SK, mamy kampanię, o której wielu z was słyszało, a część z was pisała na swoich blogach. Kampanię w zasadzie spontaniczną, czyli Adisax, protest przeciwko działaniom Adidasa. Mamy też Roberta M., który się pojawił przed chwilą, mamy demotywatory.
Można też sobie poglądać na tego rodzaju współczynniki w odniesieniu do liczby fanów marki. Czyli kilka fanpage'y też z czołówki, z bardzo różnych branż, o niektórych mogliście w ogóle nie słyszeć, które relatywnie, jak na liczbę fanów, cechują się bardzo, bardzo dużą aktywnością. Mamopedia to jest jak najbardziej brandowy fanpage dla młodych matek, tam prowadzony przez kilka brandów, ale na przykład Lekko Stronniczy, bardzo fajny fanpage prowadzony przez takich chłopaków z Krakowa, zupełnie niezależny. Polecam, dla niektórych myślę, że będzie to śmieszne. Znowu pojawia się Adidas, ale pojawiają się też Oto Wakacje i pojawia się Bruno Banani, czyli fanpage marek, gdzie prowadzone są konkursy. Te konkursy w ostatnim tygodniu wywołały bardzo dużą aktywność, zwłaszcza jak na nie tak dużą liczbę fanów tych marek. No dobra, teraz przejdę już do takiej standardowej, startupowej prezentacji, mówiąc najpierw po co, dla kogo. Była sobie jakiś czas temu taka znana kampania kubków Maxwell House. W zasadzie kampania kawy, która polega między innymi na rozdawaniu kubków na Facebooku. Pewnie część z Was zresztą brała w niej udział. Co było tak naprawdę ciekawe w tej kampanii, jej odbiór, późniejsze recenzje. W grudniu odbyła się taka konferencja Social Media Standard, organizowana przez Internet Standard, gdzie w ciągu 2 dni kilka razy w różnych referatach pojawiła się ta kampania. To było dla mnie bardzo zabawne, to że w jednym referacie pojawiła się jako przykład jednej z najlepszych kampanii na polskim Facebooku w ciągu całego roku, w innym referacie się pojawiła jako przykład jednej z najgorszych kampanii. Zresztą opinie, które się pojawiały w internecie też, jak widzicie, były dosyć zróżnicowane. Do tej pory, jak sobie wklepiemy w Google Maxwell House Facebook, to można bardzo różne opinie, także bardzo krytyczne o tejże kampanii znaleźć. Ja nie będę tutaj recenzował, za bardzo mnie to nie interesuje, zostawiam to znawcom. Bardziej interesuje mnie tutaj pokazanie wam czegoś innego. Potrzeby mierzenia efektywności, czy jakichś jasnych wskaźników do oceny tego, co się dzieje na Facebooku, który jest obecnie ulubioną zabawką marketerów. Natomiast a propos tego, co się mówi o różnych kampaniach, co się pisze, także przede wszystkim nawet. Pewnie zauważyliście, że w Polsce bardzo dobrze nam idzie narzekanie. Psychologowie, socjologowie mówią o czymś takim jak polska kultura narzekania. My żeśmy niedawno świadomie przyjęli taką zasadę, że nie chcemy opowiadać tutaj o złych przypadkach, bo wystarczająco dużo innych osób napisze o tym, kto zrobił złą kampanię w internecie. My chcemy się skupić na pozytywnych przykładach, na pokazywaniu fajnych, ciekawych czy po prostu efektywnych działań w social media, bo takie też się zdarzają. A nie porażki, a nie kryzysy. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, są tacy, którzy jak na hasło social media chcą wrzucić jakiś ciekawy case, to piszą przede wszystkim o kryzysie. A chcemy pokazać to trochę z bardziej pozytywnej strony. Więc po co FanPage Trender? Coraz większa popularność social media i coraz większa obecność różnego rodzaju marek, działań marketingowych w social media. Ulubioną zabawką marketerów, tak samo jak i waszą ulubioną platformą social media, jest od dłuższego czasu Facebook.
Co więcej, ogólnie rzecz biorąc, social media, internet, a w szczególności tenże Facebook stwarza bardzo duże możliwości zbierania, przechowywania, przetwarzania danych dotyczących różnego rodzaju efektywności, więc niby wspaniała podstawa do konstrukcji narzędzi badawczych czy pomiarowych. Jednocześnie praktycznie w każdym badaniu do marketerów na temat social media i kampanii, tam jako jeden z dwóch głównych problemów zawsze jest wskazywany pomiar efektywności, trudności z oceną efektywności kampanii. Badanie międzynarodowe Harvard Business Review and SAS, jesień 2010. Badanie polskie, widzę, że trochę kolory się zepsuły, Think Kong i IAB Polska, trudności z oszacowaniem efektywności, pierwsze miejsce na liście problemów. Inne badanie dla Internet Standardu, raport Ad Standard okazał się jakieś chyba 2-3 tygodnie temu. Drugie miejsce, problemy związane z pomiarem efektywności. Wszyscy jak jeden głos. No to trzeba było im pomóc, prawda? Skąd się wziął pomysł na tego rodzaju narzędzie? Tutaj mógłbym opowiedzieć bardzo fajną historyjkę, przy okazji trochę polansować o tym, jak to byłem z żoną w czerwcu, w lipcu na miesięcznych wakacjach w Meksyku. Wróciłem sobie do Polski, wtedy mieliśmy takie lipcowe upały. W Meksyku oczywiście było znacznie chłodniej w tym czasie, więc ja wróciłem do tej gorącej Warszawy. Tam odebrałem telefon związany z pewnym zleceniem i nagle porozmawiałem jeszcze z Pawłem, tutaj siedzącym moim wspólnikiem, nagle eureka, wspaniały pomysł na narzędzie pomiarowe. To jest jedna wersja naszej bohaterskiej historii. Inna wersja może mówić, że wszystko zaczęło się w roku 2001-2002, kiedy razem z siedzącym tutaj Dominikiem chodziliśmy na pierwsze w Polsce seminarium z psychologii internetu na Uniwersytecie Warszawskim. Tu podziękowania dla profesora Andrzeja Nowaka, który to prowadził. To ile to mi minęło? Połowę, okej, dobra. Można też mówić o tym, że to tak naprawdę za tym pomysłem stoi ładnych parę lat pracy w badaniach internetowych, ponad półtora roku pracy takiej operacyjnej w GG Network, gdzie nie tylko pracowaliśmy z danymi, ale też widzieliśmy, jak inni z nimi pracują, jakie problemy, jakie trudności różnego rodzaju narzędzia im stwarzają. Można też mówić, że to jest dziedzictwo różnych konferencji, że parę miesięcy wcześniej także pracy nad WebTrenderem, innym naszym narzędziem, które też w końcu ujrzy niedługo światło dzienne i tak dalej, i tak dalej. Także tak naprawdę powodów, dlaczego to powstało i jak to powstało, można wskazać znacznie, bardzo znacznie więcej niż tylko takie pojedyncze. Co umożliwia? Nie chcemy Wam tutaj o narzędziu za dużo opowiadać, zresztą też takie było zalecenie organizatorów. Można sobie mierzyć własne działania na Facebooku, można podglądać konkurencję, można tego używać jako takie narzędzie dla własnych badań tak naprawdę jakościowych, sobie analizować działania poszczególnych fanów czy efekty poszczególnych postów. Trochę tak jak Google Analytics, tylko że dla Facebooka.
Dla kogo to jest? Wyodrębniliśmy sobie trzy główne grupy, na których koncentrujemy się teraz. Wiemy, że są też inne potencjalne grupy docelowe dla naszego produktu, natomiast na razie koncentrujemy się na tym, czyli różnego rodzaju agencje i pośrednicy, duże, średnie firmy, przede wszystkim działy PR i marketingu, wreszcie różnego rodzaju wydawcy internetowi, e-commerce i tak dalej, którzy tego Facebooka używają w dużym stopniu do ściągania ruchu na własne strony. Działa to wszystko w modelu Software as a Service. Logujesz się na stronę i tam widzisz wszystko na takich pięknych wykresach, w przejrzystych podsumowaniach. Widzisz, co się stało, czy wzrosło, czy spadło. Wykresy są interaktywne, możesz sobie kliknąć, możesz sobie przejść na jakąś inną stronę. Wszystko jest oparte o dane, które są dostępne w API Facebooka, natomiast ich wyciągnięcie, przetworzenie, wizualizacja to już jest nasza technologia. Tak samo jak już coraz bardziej naszą technologią staje się wyciąganie wniosków z historii danych, które już mamy, bo monitorujemy bardzo wiele fanpage'y już od ładnych kilku miesięcy, w związku z tym możemy też pokazywać relatywnie, co się dzieje. Stworzył to zespół, który pracuje ze sobą od 5 lat, a zna się dłużej, który uczestniczył w wielu różnych badaniach dotyczących internetu z różnych perspektyw. Składa się z psychologa, socjologa, informatyka, więc można powiedzieć, że jest interdyscyplinarny i bardzo nam się miło współpracuje właśnie w ten sposób. A co nam się udało do tej pory osiągnąć? No udało nam się osiągnąć już w tej chwili blisko 280 użytkowników różnego typu. Tutaj liczymy zarówno różne loginy klienckie, jak i dostępy testowe. Dwucyfrową liczbę klientów, w tym kilka umów długoterminowych. Tak wygląda wzrost przychodów. Chyba całkiem fajnie. Udało nam się też osiągnąć bardzo wiele pozytywnych wzmianek, recenzji w internecie. Na wielu różnych stronach, zarówno na blogach, jak i na serwisach branżowych, czy nawet na ogólnych. Wbrew pozorom nie pokazuję wcale tego po to, żeby się lansować. Pokazuję w trochę innym celu. Wydaje mi się, że tak naprawdę wiele startupów mogłoby, mając fajny produkt, uzyskać podobny efekt. My nie wydaliśmy na to ani grosza, poza naszą pracą i włożonym czasem, pracą w przygotowanie ciekawych materiałów. Co więcej, my właściwie nikogo żeśmy nie prosili o to, żeby o nas napisali. Ci ludzie sami chcieli o nas pisać, bo wiedzieli, że robimy coś ciekawego, czy znali nasze wcześniejsze działania, które w jakiś sposób im się podobały. Aby wam pokazać, że takie media, które są tak naprawdę w zasięgu każdego startupowca bez budżetu, mogą się przydać, jeśli chodzi o generowanie odwiedzin, zrzut z naszego Google Analyticsa. Po pierwsze, dla całej strony FanPage Trender od początku do wczoraj wejścia te około 40% zdradzę wam jest wygenerowanych przez wejścia, tak zwane referery, czyli wejścia z innych stron. Jakie strony dały nam najwięcej? Blogi oraz Facebook.
Drugi przypadek. Jakiś czas temu, jak może pamiętacie, na początku marca zamknięto fanpage Kropa i House'a. Tam był taki spam i Facebook na parę dni zablokował. Znaleźliśmy to w naszych danych, napisaliśmy taką krótką notkę, wrzuciliśmy na naszą stronę, potem to trochę różnych mediów podchwyciło, powtórzyło. Tutaj czołówka, jeśli chodzi o referery z tych dni. Zwróćcie uwagę, że Facebook, czy nawet blog Artura Kurasińskiego wygenerował znacznie więcej wejść niż Wyborcza Biz. Tak a propos serwisów, do których możecie się dostać, czy kto wam może pomóc w jakiejś propagacji informacji o waszym startupie, o waszym serwisie. Co chcielibyśmy zrobić dalej? Oprócz tego, że dalej dynamicznie rosnąć oczywiście, rosnąć na polskim rynku, wychodzić na zewnątrz, wychodzić na inne rynki. Mamy testerów z innych rynków, chcielibyśmy, żeby część z nich stała się klientami. Oczywiście chcielibyśmy też tworzyć nowe produkty, to już się zaczęło i będzie jeszcze trwało. Mamy jakąś technologię, można to wykorzystywać do stworzenia jeszcze trochę innych produktów, też przeznaczonych dla trochę innych odbiorców, związanych z głównym przedmiotem, czyli z oceną działań marketingowych na Facebooku. W tym celu oczywiście przydałoby się wsparcie. Przede wszystkim szukamy inwestora, ewentualnie partnera strategicznego, ale też ostatnio eksperymentujemy sobie z czymś w rodzaju programu afiliacyjnego, czyli dla ludzi, którzy w jakiś sposób do własnych działań, własnej oferty chcieliby włączać nasze narzędzie. Na zakończenie, bo tak się trochę głupio czuję, że opowiadając o projekcie, który tak naprawdę jest od 3 miesięcy na rynku, mam już tutaj dawać jakieś rady, ale organizatorzy tak pisali, żeby dawać startupom rady, no to tak pokusiliśmy się o sformułowanie takich kilku oczywistości. Po pierwsze, warto chyba robić to, na czym się dobrze znacie w branży, w której siedzicie, bo raczej tak z dnia na dzień nie staniecie się ekspertami w czymś zupełnie nowym. Po drugie, warto naprawdę pytać się bardzo różnych osób, potencjalnych klientów, ale nie tylko klientów, czy to, co chcecie zrobić i czy to, jak to robicie w tej chwili, to jest to, czego oni potrzebują. Bo najczęściej nawet jak dobrze znam jakiś temat, to nasze potrzeby są zupełnie inne niż tych, którzy ten temat znają trochę inaczej, ale będą znacznie liczniejsi wśród naszych klientów. Kolejny truizm. Naprawdę warto zbierać doświadczenia, kontakty, referencje. To się przydaje, czasem się przydaje w bardzo nieoczekiwanych momentach. Spośród naszych obecnych klientów sporą część stanowią firmy, z którymi już w jakiś sposób współpracowaliśmy wcześniej, ponieważ wiedzieli, co robimy, jak robimy i że generalnie działamy fajnie, nasze produkty są dobrej jakości, nasze usługi również, więc nie trzeba było ich nawet za bardzo przekonywać, że kolejna usługa od nas wychodząca może im się przydać. Więc punkt czwarty, to co robisz, rób dobrze. Powinno to zaprocentować. Ewentualnie jak robisz słabo, to szybko nazbieraj pieniądze i uciekaj, zanim się zorientują. Też jest taka strategia w marketingu. Wreszcie, ponieważ miałem mówić o tym, co nam nie wyszło, taką otrzymałem wskazówkę, ale my tak oczywiście nie znaleźliśmy za bardzo rzeczy, które nam nie wyszło.
Jedna może ważna uwaga, że bądź przygotowany na znacznie większe zainteresowanie, niż byś się spodziewał. To znaczy zdziwiło nas, że tak szybko przez jakieś publikacje dosłownie na kilku blogach został napędzony ruch, duże zainteresowanie i my w zasadzie nie mieliśmy do tego przygotowanego jakiegoś procesu obsługi testerów i klientów, CRM-u i jeszcze paru innych narzędzi, które by się pewnie przydały, żeby mieć od początku. No ale oczywiście nikt się nie spodziewa, że będzie aż tyle osób, a dla paru osób to po co coś takiego robić. Przede wszystkim, wydaje mi się, ja się tam tak naprawdę słabo znam na przedsiębiorczości, natomiast z tego, co słyszałem, to wydaje mi się, że przedsiębiorca to jest przede wszystkim taki człowiek, który ma jakąś swoją wizję i ją realizuje. I jeśli ma tą wizję dobrą, to tak naprawdę osiągnie sukces. W związku z tym nie słuchajcie tego, co ja wam radzę, czy tego, co wam za chwilę inne osoby będą radziły, tylko róbcie swoje, ewentualnie czerpcie z tych innych wypowiedzi to, co najlepsze. Tyle ode mnie. Dziękuję bardzo.
Okej, mamy czas. Mamy czas na pytania. Jak ktoś ma ochotę, tak, dobra.
Cześć. Chciałabym zapytać o to. Może jednak bez mikrofonu się obejdziemy.
Chciałabym dowiedzieć się dwóch rzeczy. Kto jest waszą konkurencją w Polsce i za granicą? I jaka jest wartość dodana tego, co wy robicie, do tego, co można uzyskać po prostu ze statystyk, które i tak oferuje każdemu właścicielowi fanpage'a Facebook?
Dobra, to ja zacznę od drugiego pytania, bo jest łatwiejsze. Wartość dodana jest taka, że po pierwsze my Ci oferujemy statystyki dla dowolnego fanpage'a, nie tylko dla własnego. Facebook Ci da tylko dla własnego. Po drugie oferujemy tych statystyk trochę więcej, w lepszej formie podanej, z dobrze przeszukiwalnym archiwum postów, z rankingami fanów i jeszcze z paroma innymi funkcjonalnościami, o których tutaj za długo byłoby opowiadać. Jeśli chodzi o konkurencję, w Polsce nie ma wyspecjalizowanego narzędzia analitycznego. Jest parę firm próbujących robić narzędzia dla zarządzania fanpage'ami, ogólnie rzecz biorąc, które niektóre z nich włączają lub mogą tam włączyć za jakiś czas proste narzędzia analityczne, statystyczne. Natomiast nie ma zaawansowanego, wyspecjalizowanego narzędzia stricte analitycznego. Jeśli chodzi o konkurencję międzynarodową, to dwa rodzaje. Po pierwsze firmy operujące głównie w Stanach, które oferują takie wielkie platformy, najczęściej sprzężone z systemami Web Analytics, dotyczące działań w bardzo różnych mediach, nie tylko na Facebooku. Niektóre z tych mediów mają w Polsce śladowy zasięg i często są w ogóle pomijane przez marketerów i generalnie za te platformy trzeba płacić nawet do kilku tysięcy dolarów miesięcznie. W związku z tym jest to zupełnie inna półka. No i przede wszystkim my jesteśmy w Polsce obecni, my jesteśmy tutaj w bezpośrednim kontakcie z klientami, a nie jakoś tam na odległość.
Powiedziałeś, że chyba dwa rodzaje konkurencji, chyba powiedziałeś tylko o jednej.
Nie, no to jeszcze czekaj, jeśli w ten sposób mówić, no to tak. Systemy zarządzania fanpage'ami, można powiedzieć o większych systemach, można jeszcze ewentualnie powiedzieć o jakichś innych, znamy dwa inne narzędzia analityczne do Facebooka, mające tam trochę inne zastosowania, nie mające przedstawicielstwa w Polsce i mające niezbyt dużą popularność póki co. O tak powiem.
W Polsce w ogóle nie macie konkurencji teraz?
Zależy, co uznać za naszą konkurencję. Tak naprawdę możesz uznać, że systemy monitoringu mediów, których jest wiele, też są w jakiś sposób naszą konkurencją. Natomiast uważamy, że nie ma innego wyspecjalizowanego narzędzia analitycznego dla marketingu na Facebooku. Tak się pozycjonujemy.
Bez mikrofonu, tak.
Więc mam pytanie, czy robiliście analizę prawną, bo przetwarzacie tam różne dane. Widziałam na przykład zdjęcia, jest możliwość imion i nazwisk też przetwarzania. Czy jakiś prawnik wam powiedział, że możecie to sobie pobierać i dowolnie przeglądać i jeszcze dawać to ludziom?
Aha. Powiem w ten sposób. Robiliśmy analizy prawne, operujemy na danych publicznie dostępnych. My nie znamy imion i nazwisk, znamy tylko Facebook ID. Całą resztę ewentualnie może mieć właściciel fanpage'a po autoryzacji i tylko i wyłącznie dla własnego fanpage'a. Więc tak naprawdę przetwarzamy tylko to, co jest dostępne dla każdego. Tak samo mogło być dostępne dla ciebie, gdybyś tam weszła i sprawdziła.
Okej, ale to sobie sami to wydedukowaliście, czy macie potwierdzenie od prawnika, że możecie to robić?
Rozmawialiśmy z prawnikiem.
Okej.
Pytania? Proszę.
Jakie są koszty?
Czego? Dostępu?
Tak.
Jednostka rozliczeniowa to jest tak zwany fanpage o miesiąc. W związku z tym <laughs> zależy od tego, ile pan chce monitorować fanpage i przez ile miesięcy. Generalnie większość klientów oscyluje w taryfie około 100 zł od fanpage'a za miesiąc obserwowanego. Są tacy, którzy biorą znacznie większą ilość i wtedy ten koszt może zejść do 75 zł i mniej za fanpage za miesiąc.
A ta zmiana taryfy w sytuacja?
To jest dłuższa rozmowa. Znaczy generalnie kwestia jest taka, większość klientów operuje na kilku fanpage'ach miesięcznie, natomiast agencje, pośrednicy często operują na kilkunastu i więcej.
A mam pytanie, a jak z czytelnością danych? Bo ja testowałem i na przykład części informacji nie potrafiłem przetworzyć.
Mhm.
Ja dość prosty marketingowy i biznes umysł nie był w stanie przetłumaczyć tych wszystkich cyferek i nie wiedziałem za bardzo, jak to się może przekładać na inne rzeczy.
Mhm. Mhm.
To czy problem?
Mhm. No tak, znaczy pracujemy nad tym, zdajemy sobie sprawę z różnego rodzaju problemów. Znaczy po pierwsze na bieżąco jakoś tam staramy się poprawiać systemy podpowiedzi, czy po prostu ludziom odpowiadać przez kontakt z klientem, przez support. Natomiast w tej chwili trwa cięcie grafik dla kolejnej wersji, która będzie miała lepsze usability, bardziej będzie dostosowana do poszczególnych potrzeb klientów, to najczęściej sprawdzają. Ale też taką przyjęliśmy filozofię działania, bo chcieliśmy, żeby wiele osób to sprawdziło. My mamy statystyki pokazujące, jak ludzie korzystają z tego, w które miejsce patrzą. W związku z tym Lepiej wiemy, w jaki sposób to pokazać. Na pewno jest jeszcze tutaj sporo do zrobienia, zdajemy sobie z tego sprawę.
Czy nie obawiacie się, że Facebook rozbuduje swoje własne narzędzia i wasze stworzy nasze produkty niepotrzebne?
Czy pytanie, które zadałeś i pytanie, które za chwilę ci kolejne chciałbyś zadać, to już żeśmy wiele razy trenowali. Mamy na nie odpowiedzi jakieś wypracowane. Pierwsza jest sprawa taka, że po co Facebook miałby to robić, jeśli raczej opieramy się na tę samą mamy filozofię działania, co każdy, kto tworzy dowolną aplikację na Facebooka. Facebook raczej jest platformą. Po drugie, sporo jeszcze musiałby rozbudować, żeby mieć podobne opcje, jak mamy w tej chwili. I po trzecie, jakby staramy się, żebyśmy... To, co my dostarczamy, to nie są tylko dane z Facebooka przetworzone, to są informacje i staramy się, żeby w coraz większym stopniu były to rekomendacje dla konkretnych działań w oparciu o te statystyki. W związku z tym, jakby mając dużą historię dotyczącą polskiego rynku, będziemy mogli zaoferować jakąś wartość unikalną, której Facebook nie będzie mógł. Plus jeszcze parę innych pomysłów, natomiast na pewno jest to jedno z większych ryzyk w naszej działalności i dobrze sobie z tego zdajemy sprawę.
Ja jestem właśnie świeżo po testach waszego systemu.
Mhm, fajnie.
Mówisz, że bracie brak konkurencji. Właśnie zabieram się za test Napoleona. Jak to się ma fanpage Trender do Napoleona od Cheesecake?
To znaczy Napoleon jest wielofunkcyjną platformą mającą różne fajne opcje do zarządzania fanpage'ami, między innymi moduł statystyk, który jest znacznie mniej rozbudowany niż u nas. My jesteśmy wyspecjalizowanym narzędziem analitycznym i z tego co wiem, tak i my, i oni się pozycjonujemy i taka jest nasza rola. Też różnią się trochę cennikami i różnymi innymi opcjami rozliczeń.
To ja jeszcze mam małe pytanie, bo czy wasz produkt jest przeznaczony do małych firm, dla startupów?
No dobra.
Bo ja wyobrażam sobie tak, mam firmę, którą komunikuję się na Facebooku, czyli mam swojego fanpage'a na Facebooku. No okej, mogę go sobie analizować, ale po co?
Mhm.
Mogę mieć dostęp do analiz konkurencyjnych stron, fanpage'y. Wiesz, z punktu widzenia małej firmy, małego startupu.
Aha. To znaczy tak,
Startuję i chcę wiedzieć, co robi konkurencja.
to co mamy w tej chwili, szczerze powiedziawszy, mała firma nie jest głównym odbiorcą. Chcielibyśmy stworzyć jakieś kolejne produkty bardziej dostosowane do potrzeb tego rodzaju, natomiast w tej chwili koncentrujemy się na kim innym. Prawdopodobnie jeśli startujesz i jesteś małą firmą, to bardzo dobrze ogarniasz własny biznes, własnego fanpage'a, bo to nie jakiegoś super wielkiego ruchu i całkiem nieźle też możesz ogarniać własną konkurencję, więc może ci się bardziej opłacać robić to samemu metodą organoleptyczną niż używając narzędzi. Na pewno możesz mieć tyle jako mała firma czy startup, żeby śledzić praktyki raczej może największych, najlepszych. Jak ktoś z was kiedyś, nie wiem, próbował na naprawdę dużym fanpage'u, takim mającym kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy fanów, sprawdzić, co oni tam pisali na przykład tydzień temu czy miesiąc temu, to czasem trzeba klikać naprawdę długi czas w Facebooku, odświeżać, żeby dojść do tej historii. U nas to możesz mieć od razu.